Siema, siemanko, z tej strony Rybcios. E, Dzisiaj sobie zagramy ponownie w World of Tanks Blitz. Przepraszam, że mnie tutaj dawno nie było, już jestem. I w ogóle, co dzisiaj będziemy robić? Będziemy grać w trybie Mad Games ponownie. Parę bitewek, jeszcze nie wiem, czym chcę mieć wymaksowanego Moisina, więc mam nadzieję, że mi się to uda. I przepraszam, jak będzie coś, jakiś dziwny głos w tle, ale po prostu no nieważne, tak. Potem wam powiem. Nie w tym odcinku, może potem. Nie wiem kiedy, może w ogóle wam nie powiem. Da, ja, ja taki jestem już. Tak, nie, nieważne po prostu. Zagramy sobie parę bitewek. Może pierwsza będzie Hellcatem czy Moisinem. A wezmę Sheridana. Szczerze dawno nim nie grałem. Okej, więc na dziewiątki jest dobrze. I nawet dużo miękkich, fajnych celów, jak na przykład E jeden, Emil, F V czterysta pięćdziesiąt pięć, inaczej po prostu lodowa. Co jeszcze jest z miękkich? No możemy uznać, że E pięćdziesiąt jest troszeczkę miękki, więc no dobre, dobre, tylko że oni mają pewnie jakieś moce, ultramoce, yy, takie fajne i będę musiał być ostrożny. Jak gościu? Aha, przez to stracił H P. Nawet nie zdążył nikogo strzelić, więc mu się to nie opłacało. Tak więc jadę. O, lodowa. Biorę haeczka. Zniknęła. Dobrze, weszło Wisa. O, lodowa. Odbiła się. Ale, ale pech dla niego, a fart dla mnie. O kurde, z hajka dostałem, ale oczywiście nie weszło, bo będzie jak Sheridan. Sheridana w hajka nie wchodzi, chyba że w wieży, ale to... No to, to, to już ciężko tak w wieży wycelować. Okej, weszło. O kurde, F V.
O kurde, sorka, W T. Niestety trochę popchałem. Okej, lodówa zdjęta. O nie, nie, nie. Dobrze, uciekłem. Kurde, jego dolna płyta. Okej. Weszło. Um, ale fajna bitwa, nie spodziewałem się takiej fajnej bitwy. Gąska. Okej, fałka teraz. Dobrze. Teraz na pięćdziesiąt. Eee, okej. Nie weszło mu. Okej. I tak to jest wygrana. Chyba że naprawdę to są nuby. To pewnie będzie tak, że po prostu przegramy. Ale nie! Został ostatnim przeciwnik E pięćdziesiąt. Więc powinniśmy sobie dać radę. Prawda? Prawda, team? Prawda, team? Czemu on mu nic nie zadał? Wytyfy, okej. Prawda, prawda. Wygrana G G. Ładna gierka dla nich. Dla nas też. Najwięcej uszkodzeń zrobiłem. No to dobrze. Dobrze, od-, odbiorę sobie nagrodę. I również pojemnik. Okej, więc co, druga bitewka? Czym? Zagram bulldogiem. W ogóle kupiłem niedawno bulldoga. W sumie niedawno, niedawno tak, ja mam sklerozę, ja mam sklerozę. Dzisiaj kupiłem bulldoga, bo mi się podoba, jest fajny, co nie? Więc losowanie jest normalne na szóstki. Normalne, w sumie normalne to by było na siódemki. No, ale chyba w wocie nie ma, że... A nie, w sumie jest na same ósemki, siódemki. Mi się coś pokręciło w głowie, bo dawno nie miałem losowania na same takie, na same takie same tiery, wytyfy. Ciągle się powtarzam.
Bo myśleć nie umiem. No tak już ze mną jest. No właśnie, myśleć nie umiem. Cała moja drużyna poszła na prawo, a ja jako jedyny poszłem na lewo. Ja tej gierki jeszcze nie rozumiem. Okej, gąska. Weszło. Uuu. Okej, za sto trzydzieści weszło. sto pięćdziesiąt. sto osiemdziesiąt. Okej, nie będę mówił ciągle tak o sto osiemdziesiąt czy coś. Po prostu. Okej, weszło. Icebreaker, chodź. Chodź, chodź do mnie, hehe. Nie chcę używać za bardzo auto aimbota, bo yy, chcę się nauczyć samemu celować, a nie używać ciągle auto aimbota, bo nie we wszystkich grach jest aimbot, czy jak to się nazywa. O kurde, muszę uciekać zawsze, bo, bo on ma natarana i mogę łatwo zginąć. Dobrze, tylko te dwa pięć będę leczył. Ale się zdarzyli, tak myślałem, że tak będzie. Okej, zniszczony. Zabrałem mu fraga, jaki jestem wredny. Okej, sto pięćdziesiąt dwa, groźny, ale oddał strzał, więc nie ma się czego bać. No Dajker, co ty robisz? Dobrze, tak więc za dwieście siedemdziesiąt pięć. O kurde. Damage. O, gościu. Nie wiem, co on robi, ale coś mi się... Nie wiem, po prostu... Nie wiem, coś mi się wydało, że coś źle robi. Okej, przy B. No Boże święty! Wow. By mnie utopiła. By mnie utopiła. Masz heal.
Okej. Wygrana G G. Okej. Dwie wygrane. Myślę, że zrobiłem. A on pewnie taranem, oczywiście. Może też sobie uz-, uzbieram na T dwa pięć, bo jakby... O Boże, przepraszam za, za, za ten dźwięk w tle, jeśli go słyszycie za ścianą. T dwa pięć przez dwa, może bym go sobie kupił, bo on jest fajny yy, w tym trybie, bo ma na taran, ale wątpię, że w ogóle zdążę go kupić, bo pewnie już się zaraz w ogóle nie będzie Mad Games i będzie słabo. No to co, weźmiemy Gravediggera, potem weźmiemy... Ile to się w ogóle nagrywa? dziesięć minut, okej. Nie wiem, może nie będzie słychać tego, tej rozmowy w tle. I w ogóle przepraszam, że tak późno wstawiam ten odcinek. Wy pewnie nie widzicie, bo ja tak, ja sobie tak ustawiłem, żebyście nie widzieli tego paska, bo to czasami wkurza. Wy pewnie nie widzicie, ale jest teraz, gdy to nagrywam, dwudziesta pierwsza dwa i no i przepraszam, że tak późno to tego będę wstawiał, bo po prostu no zapomniało mi się. Zapomniałem przez ostatnie trzy dwa dni, że muszę nagrywać. Ja w głowie takie, co ja miałem zrobić? Boże święty, co ja miałem robić, co nie? W ogóle muszę coś sprawdzić, okej. Bo jak czasami mam mikrofon i wejście liniowe włączone, to mi się baguje ten mik-, to mi się baguje głos i potem jest tak, że e, ten głos jest dziwny taki i no po prostu jakoś się, powiedzmy, że się laguje, tak?
To musiał poczuć.
Baguje się po prostu. No fajnie, już Annihilator zdjęty. Ty, może go starana. Nie no, ucieka. Przeładuje. Gravedigger nawet jest dobry w tym trybie. Mi się podoba. Ale wolę Hellcata. Szczerze. Okej, odbito.
O kurde. Annihilator. Muszę wycofać się. No wiedziałem. Chciałem K W trzy zabić, ale on miał jakąś dziwną ochronę czy coś. <laughs> On ma cheaty. On miał cheaty. On miał cheaty. No dobrze, więc co, czym zagramy? K W dwa. Chyba obiecaj, obiecałem, że zagram K W dwa, to zagram. Ach, prawie ani jednego miękkiego celu. Tylko Hafi, ale pewnie i tak ben, ucieknie ode mnie X D. No to ładuję H E K i spróbuję jakoś do, do, do niego dojechać. Okej. W ogóle mój głos jest strasznie dziwny. Naprawdę, ja czasami się samemu słucham i potem się tak dziwię, czemu ja mam taki dziwny głos. Nie wiem, po prostu już tak mam. Mam nadzieję, że w przyszłości będę miał lepszy głos X D. Tak bym po prostu to powiedział. Lepszy głos. Pancer chodź. Okej, przynajmniej trzysta zrobionego dymerza. Ty, nie wiedziałem, że ja mogę te czter-, te czternaście przebić. Z przodu. No z boku to wiem. Może nawet z heka przebiję właśnie, ale... O kurde, A T osiem, A T osiem. Nie, nie przebija A T osiem. No kurde, oni grają znowu. Typowo kampersko. Ja dużo znam ludzi, którzy w tym trybie nic nie robią, tylko kampią. Kurde, po co to użyłeś? A mógłbyś do mnie przyjść. A mógłbyś do mnie przyjść. Przynajmniej bym, bym go zone-shotował. Promori mine. Hi. No To jest? Aha. Okej, wiesz co, chodź. Po prostu noob. Czy co on zrobił? W T F, H F. Szafi, nie wiem, H F, Szafi, nie wiem, jak to się mówi. E, nie jestem... No niby jestem dobry, ale niby nie jestem dobry z, z Anglika. No to co, zagram Hellcatem i ostatnia bitewka będzie Szczugiem. Tak więc czekamy? Hmm. A nie, bo ten Szczug ma, na, ma tego, na taranowanie. Yy, no wiecie, to mocne taranowanie, a ja jestem ultra le lekki i będzie źle, bo, bo mogę zginąć na taranowanie. Ale jole, od czego jest Hellcat? Co nie? W tym trybie. W tym trybie Hellcat służy do wszystkiego. No nie dosłownie do wszystkiego, ale... No zobaczcie, no. Pa prawdziwy Paweł Jumper, prawdziwy Paweł Jumper, no. To prawda, to nie był za, za dobry skok. Okej. Okay. Szczuk, szczuk, szczuk. Czemu ten nie raszuje? Mhm, wszyscy będą używać swoich supermocy bez potrzeby. Bo supermocy, umiejętności po prostu. Okej, dwieście siedem H P. Zabrałem. Czekaj, ja ich poleczę. Bo oni mają mało H P. Ty, nie wychylaj się tak. On jest zbyt odważny. On jest zbyt odważny. Fajnie, że jesteś tutaj, ale jesteś zbyt odważny.
O, fajnie. O, nie fajnie. Dobra, tego scavengera chcę dobić. Dobra, dobiłem. Te, teraz tego T trzy cztery. I potem idziemy pomóc Heavykom i M T I M T dwa pięć. Okej. Churchill. No nie no, nienawidzę. Jak ja się odbiłem? Jak ja się odbiłem? O, magazyn mu padł. Okej, zabity. O, trzy kilo. Szkoda, że tutaj nie ma takich typowych medali jak specjalista lub coś. O, nie smaw. Ale dużo H P zabrał. O, jeszcze szczuk został. Jeszcze dwa czołgi zostały. No to... Dobra, jadę do niego. Oczywiście. Okej, jest, jest na awku, jest na awku. Fajna okazja. Tylko po co ja biję z haeków? Okej, tylko mi, niego nie bijcie. On już jest mój. O kurde, mam tylko A P C. No nie! Kto to? M T dwa pięć, oczywiście. Ten skurczybyk. X D. Hellcat ma strasznie mało tych pocisków. I to jest w nim taka wada. Ma strasznie mało tych pocisków. O Boże. Tak więc czym teraz zagramy? No, miałem być szczugiem koniec odcinka, więc dwadzieścia jeden minut, no to jeszcze... No to jest w miarę okej jak na odcinek. A M X. Hellcat. Sherman. Cromwell. Idealne losowanie. Jeszcze takiego dobrego nie miałem przy szczugu.
Amahi hello. Ja idę tutaj, chcę kogoś staranować. Nieważne, czy będę sam. Najwyraźniej zginę i będzie koniec odcinka. O Boże, nienawidzę tych komunikatów. Mój wirus jest taki, taki głupi. Znaczy, Boże święty, wirus, antywirus. Nie, że jakoś tego hejtuję te E Z, ale po prostu nienawidzę tych powiadomień. Nawet gdy wyłączam tego powiadomienia od aplikacji, to, to, to i tak antywirus tego, e, wiecie o co chodzi. Ale fajnie. O kurde. O, no i gina. Gina. No przynajmniej ze mną ktoś był. No i gina. Okej, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Ja byłem Rybcio's Papa. Yy, jest dwudziesta właśnie. Jest właśnie dwudziesta pierwsza. Więc ja kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że yy, wideo wam się spodobało. Widzimy się w kolejnym odcinku. Ja byłem Rybcios i to moje drugie pożegnanie. Mam nadzieję, że trzeci raz nie będę się żegnał, bo jestem zbyt głupi. Papa.